Serwus, to dzień dobry wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale z Minecraft Palionowo, więc witam was wszystkich bardzo serdecznie. Niestety dzisiaj jestem sama, ale właśnie dlatego możecie mi zostawić łapkę w górę, słuchajcie, żebym nie czuła się sama. Także koniecznie zostawcie łapkę w górę, jedna łapka w górę to jest, słuchajcie, jeden uśmiechnięty kliper, także zostawcie łapkę w górę, zanim zeskoczę z wieży. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że zdążyliście, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie naprawdę przekozacki. Pamiętajcie o tym, żeby również subskrybować mój kanał, e, ponieważ dzisiaj co, słuchajcie, dzisiejszy odcinek jest bardzo, bardzo tajemniczy, ponieważ będziemy robić, słuchajcie, tajemniczą podwodną bazę w zamku. Wiecie, jak to jest mieszkać, słuchajcie, z chłopakami. Oni naprawdę, no, nie ma chwili spokoju, więc stwierdziłam, że muszę zrobić, słuchajcie, takie miejsce, w którym będę miała po prostu chwilę, żeby odetchnąć. I stwierdziłam, że takim miejscem może być, słuchajcie, fontanna, żeby zrobić oczywiście takie miejsce, no nie wiecie, o co chodzi. E, I tak też, słuchajcie, zrobimy. Zamieszkamy sobie gdzieś tutaj w, w... Popatrzcie, o właśnie w tym miejscu. Może nie, może inaczej, nie po tej stronie, słuchajcie, może nie po tej stronie, ponieważ to jest zbyt rzucające się w oczy, ale po tej stronie to już nie jest takie rzucające się w oczy. Okej. Okay. Wykopiemy sobie tutaj, słuchajcie, miejsce, zobaczcie. Pyk, pyk. Dobra, potrzebuję troszeczkę powietrza. Wow, nic nie widzę. Houston, mamy problem, nic nie widzę. Dobra, teraz już widzę, okej. Okay. Mamy tutaj gotowe. Nie wiem jeszcze, jak tutaj wszystko to rozwiązać, słuchajcie. Będzie, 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 będzie z tym, słuchajcie, troszeczkę problemu, żeby tutaj tą wodę jakoś ograniczyć i w ogóle i to wszystko. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko, słuchajcie, nam się to uda, ponieważ my jesteśmy, my myślimy, słuchajcie, my myślimy, także nam by się to miało, no proszę was, słuchajcie, my, uda nam się to, ja jestem tego pewna. I tak, pierwsze co robię, słuchajcie, to tabliczkę. Po prostu zrobimy tabliczki. Myślę, że to jest najlepsze wyjście z tej sytuacji, żeby nam tutaj woda po prostu nie wpadała. To jest naprawdę uciążliwa, zobaczcie, okej. Mamy, słuchajcie, ogarniętą tą wodę. Myślę, że teraz to już będzie naprawdę totalnie easy to się wszystko działo. Zobaczcie, teraz tak, musimy rozplanować, słuchajcie, to pomieszczenie. Dzisiejszy odcinek będzie typowo budowniczy, żeby oczywiście tutaj to wszystko ładnie sobie ogarnąć. Myślałam, żeby kogoś zabrać do tego odcinka, żeby mi pomógł z tą bazą, no ale wiecie, no kurde, ani nie mogę wrogów zabrać, no bo no jak to by wyglądało, że słuchajcie, wrogów zabieram do odcinka. No a po drugie, no kurczę, no jednak to jest tajemnicza baza, o której tylko ja powinnam wiedzieć. Dlatego też, słuchajcie, no stwierdziłam, że sama jakoś dam radę, słuchajcie, nagrać ten odcinek. Yy, ale z tego, co widzę, tutaj nie będzie jakoś tak mega dużo, słuchajcie, do budowania. No jak widzicie, no mamy już tutaj w sumie dosyć dużo czasu, no kurde, ja stąd nie wyskoczę. To dobra, to, to słuchajcie, to potem, to są takie już aspekty stricte techniczne. Na razie się skupimy na samej, słuchajcie, budowie i na samym tym, żeby to ładnie wyglądało. Tutaj sobie jakieś więcej troszeczkę światełka dam. Ja nie mam w ogóle żadnych pochodni. Troszeczkę to zabrałam wszystko, ale nie pochodnie, słuchajcie. Nie zabrałam tych najważniejszych rzeczy. No, no to jest po prostu już tragedia. No ale dobra, słuchajcie, niech już nam będzie, niech będzie. Yy, zwijamy to sobie wszystko tak, żeby to było ładnie i symetryczne. Jest to symetryczne, oczywiście, że to nie jest, to jest bardzo niesymetryczne. Dobra, to w takim razie musimy tutaj sobie rozwalić. Ale chyba pójdę o jeszcze jedną kratkę, słuchajcie, w prawo i w lewo, tak, żeby tutaj było jak najwięcej miejsca i tutaj też o jeszcze jedną kratkę, słuchajcie, w tył sobie pójdziemy.
To jest tutaj wszystkie, słuchajcie, profesjonalne obliczenia. Może nie aż takie profesjonalne, no ale zawsze coś. E, tutaj sobie to wszystko i w ogóle bardzo Wam dziękuję za to, że tak dużo Was tutaj, słuchajcie, ogląda ten mój odcinek. Naprawdę bardzo się z tego cieszę. Jest mi mega, mega miło z tego powodu, ponieważ dużo serduszka ostatnio, słuchajcie, wkładam w to wszystko, także cieszę się, że Wam to się podoba i że oglądacie te odcinki, zostawiacie dużo łapek, dużo subskrypcji i fajne komentarze piszecie, naprawdę mnie to bardzo cieszy i że w ogóle obserwujecie moje Insta story, wszystkie, słuchajcie, moje SocialMedia, wszystkie, słuchajcie, ogarniacie. Ach, no ale tak. Czas, słuchajcie, wziąć się w garść i tak, jeszcze tutaj dół musimy, bo to będzie tutaj, podłoga będzie w tym miejscu, więc mm, ja proponuję ją e, troszeczkę, słuchajcie, rozebrać, dlatego tak też robimy ładnie, oczywiście. Zobaczymy, jak nam wyjdzie, ale pamiętajcie, słuchajcie, żeby w komentarzu nikomu nie pisać, że tutaj mamy jakąś tajną budowlę, bo oni mogą się wkurzyć albo tutaj mi zrobić jakiegoś pranka w tej budowli, także słuchajcie, nie możecie mi, nie możecie pisać ani sobie, ja to wam mówię tylko wam, słuchajcie, tylko wy wiecie o tym, że taka baza istnieje, także słuchajcie, cichutko, nic, nic macie nie mówić, to jest, słuchajcie, tajemnica nasza, więc mam nadzieję, że, słuchajcie, nikt nie powie, ale pewnie znajdą się takie osoby, ale mam nadzieję, że nie, słuchajcie, mam nadzieję, że mam fajnych widzów, którzy nie będą nic, słuchajcie, mówić nikomu yy, i to będzie moja tajemnica. Może kiedyś Filipowi powiem, Szczypsonowi, Tościkowi, słuchajcie, może kiedyś, ale na razie nie, słuchajcie, na razie to jest tajemnica i na razie ma nikt o tym nie wiedzieć, więc tak, słuchajcie, lecimy z tym koksem, lecimy sobie oczywiście brzuską, ponieważ brzuska jest naprawdę śliczna, uwielbiam brzozowe drewno, jest takie jasne i takie czyste, ja zawsze za każdym razem to mówię, ale jest po prostu śliczne, no i co mam tutaj więcej mówić. Biorę więcej tej brzuski, e, oczywiście tutaj daję do crafting table, żeby jak najwięcej jej było i lecimy, słuchajcie, z tym koksem w takim razie, pyk. Dobra, tutaj wszystko, to będzie nasza podłoga. E, jak widzicie, na razie to pomieszczenie jest zbyt duże, e, ale to będzie takie, wiecie, to jest takie główne pomieszczenie, że tak powiem, i od niego prawdopodobnie będą odchodzić po prostu jakieś takie e, inne dodatkowe pomieszczonka, tak mi się wydaje przynajmniej. Nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało do końca, ale właśnie tak sobie to wstępnie wyobrażałam. I jeszcze możemy jakieś w ogóle przejścia tutaj tajemne poprowadzić, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, słuchajcie, co z tego będzie. Tutaj musimy zdecydowanie zrobić coś takiego, żebyśmy mogli wyskakiwać. Zobaczcie, i na spokojnie sobie wychodzić, co nie? Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Dobra, nie jest tak źle, nie widać tego aż tak bardzo, więc jest dobrze, naprawdę jest dobrze, ale słuchajcie, tak, na razie sobie tam wchodzimy. Okej, wbijamy do środeczka. E, tutaj zdecydowanie musimy pomyśleć nad tym wszystkim. A dobra, to jest, słuchajcie, na to jest czas, na to będzie czas. E, no to tak, w ogóle, czy ja mam coś w plecaku? Powiedzcie mi, czy ja tutaj coś mam ciekawego. No niestety, no poza tym to nie mam nic. Okej, to sobie mogę go wywalić. E, no i tak, muszę teraz to ładnie wszystko ustawić oczywiście. Wszystko tu musi być naprawdę ślicznie porobione. Nie wiem za bardzo jak. Bardzo dziękuję za subskrypcję. O, tak to zrobimy, słuchajcie. E, nie wiem, czy to wygląda spoko, ale mam nadzieję, że tak. Możemy tutaj zrobić tą wyspę bardziej w ten sposób, ok. Tak, żeby to było tak.
I to możemy w ogóle zrobić z brzuski. O, dobra, tylko że teraz nam dużo wody tutaj wleci, no ale trudno już się mówi. Teraz szybko, słuchajcie, bierzemy znak i stawiamy go tutaj, dobra. Tam nasza pochodnia w ogóle poleciała. Pochodnio, wracaj do mnie, dobra. Tutaj sobie ją oświetlimy, popatrzcie. O, i wygląda to teraz znacznie lepiej niż wcześniej wyglądało z tym stone'em. Okej, i teraz tak, tutaj oczywiście musimy też coś ogarnąć. Tutaj będą biegły prawdopodobnie, słuchajcie, te pokoiki na różne strony, ale na razie to sobie, słuchajcie, tak ustawimy, czekajcie. Myślę, że zrobimy to w ten sposób, popatrzcie, czekajcie, to tutaj, to ładnie zrobimy w tak, to tak i dodatkowo to tak. Dobrze to wygląda, czy nie? Hmm, chyba tak, chyba jest ok, słuchajcie. Dodatkowo wiecie, tutaj będzie normalnie wyjście do jakiegoś innego pokoiku, prawda? Z każdej strony będzie tak samo. Ok, no to tak, robimy. Tutaj będzie podwójne wejście, czyli tutaj może być jakieś, nie wiem, no dobra, słuchajcie, coś wymyślimy. Na razie, słuchajcie, zróbmy sam po prostu wygląd tego wszystkiego yy, i potem będziemy się martwić, co gdzie będzie. Na razie się nie zamartwiajmy takimi, słuchajcie, bzdurami. Yy, więc tak, to tutaj oczywiście tak jak poprzednio. Tutaj nie wykopaliśmy tego, a powinniśmy. Okej, stawiamy tutaj to. Tu możemy sobie wyrzucić. Mamy bardzo mało drewna. Nie wiem, czy to mi, tego drewienka mi starczy. Boję się, że nie. E, no zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Ale chyba będzie na styk. Okej, starczy mi. Dobra, na całe szczęście starczy. Jejku, a strasznie się to bałam. Patrzcie, dwa mi zostaną drewienka. To one, słuchajcie, zostaną na coś fajnego. E, musimy jeszcze płotki jakieś porobić, żeby tutaj ładnie, bo płotki to jest typowa u mnie, słuchajcie, typowa rzecz, której zawsze u mnie w każdej budowli. Nie wiem, wydaje mi się, że po prostu płotki są śliczne i zawsze pasują. Najwyżej po prostu wyjdziemy sobie z tej bazy. Dobrze, że nikogo nie ma na serwerze, bo kurde, jakby tutaj zauważyli, że ja to jakieś robię tajemnicze budowle, to no, nie wiem, mogłoby się to skończyć, słuchajcie, dla mnie źle. Dlatego naprawdę cieszę się, że nikogo nie ma, ale jest też późna godzina, ponieważ ja to nagrywam o dwudziestej drugiej trzydzieści, więc wszyscy sobie śpią pewnie teraz słodko, ja tutaj lecę z odcinkami. No ale no słuchajcie, no ktoś musi nagrywać, co nie, ktoś musi. Dobra, ładnie to tutaj wygląda, podoba mi się to. E, tutaj wykopiemy sobie już, żeby to ładnie wyglądało, żeby to nie wyglądało brzydko, okej. Jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze. E, tutaj sobie dam crafting table. I tak, wyjdę na górę, ponieważ potrzebujemy parę rzeczy. Potrzebujemy na pewno pochodnie, o nie, czy tu jest noc? Uff, już myślałam. E, skoczę, słuchajcie, do tego mojego e, domku na samej górze. Muszę zebrać pochodnie jakieś, to na pewno. I więcej drewna. Tutaj w ogóle jest pełno tabliczek. Ja nie wiem, co tutaj się naprawdę dzieje. E, to jest, to jest straszne, co to się... Naprawdę, dlatego ja robię tajną bazę, żeby, wiecie, w razie... Okej. Żeby w razie czego to po prostu się tam skryć i nikt nie będzie, wiecie, nikt nie będzie wiedział, nawet, słuchajcie, wrogowie nie wiedzą o tej bazie. Ja tam się po prostu schowam i będę bezpieczna. To jest, słuchajcie, naprawdę bardzo dobre wyjście z tej sytuacji. Okej, widzę, że tu jest... Ej, gdzie jest mój mieczyk? Tu jest mój mieczyk. Ty. Oj, zły pająk, dobra, okej, udało mi się. Już myślałam, że można nas pokonać, ale na całe szczęście tak się nie stało. Tutaj w ogóle, jejku, to jest pełno... Mam już wszystko teraz. Nie powstrzym... Co tu się w ogóle dzieje? Naprawdę, nie wiem.
Yy, to jest, tutaj jest coraz bardziej niebezpiecznie. Ja tutaj zamieszkałam, a to jest naprawdę bardzo, bardzo niebezpiecznie. No i nie wiem, słuchajcie, co ja mam o tym myśleć. Totalnie... Ej, to już był mój pokój, kurde, zawsze zapominam, jak zauważyliście zresztą. Yy, więc tak. Co my potrzebujemy? Potrzebujemy patyki na pewno. Potrzebujemy więcej płotków, to jest oczywista sprawa. Nie ma, mamy tylko jedno poch-, ale mamy, dobra, mamy węgiel, węgiel, to sobie go zabierzemy. Mm, I zabierzemy sobie jeszcze to. Okej. I czy mamy coś jeszcze w tych skrzynkach, co nam się by mogło przydać? Chyba mamy to. Okej, mamy jednak parę rzeczy. Dobra, okej. I to jest wszystko, słuchajcie, więc możemy sobie teraz na spokojnie wrócić, ale wrócimy w jakiś fajniejszy sposób, słuchajcie, e, czyli po prostu zrzucimy się w dół i tyle. E, będzie to znacznie szybszy sposób, słuchajcie, niż schodzenie na dół. Także ja też, hop, skaczę. Oj, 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 nie chodziło mi o to miejsce, ale i tak okej. Mm, więc lecimy, słuchajcie, do naszej podwodnej, tajemniczej bazy. No, come on, dobra, teraz musimy. To jest ciężkie, ciężko jest tam wejść, słuchajcie, to jest prawda, ciężko jest tam wejść, ale mam nadzieję, że warto. Okej, i tak, teraz tak, e, mamy te schodki, więc schodki możemy sobie tutaj na przykład postawić, żeby to miał taki fajny, słuchajcie, efekt zwisania te, bal-, te bale. E, na dole jako tako też byśmy mogli to zrobić. Okej, tak też zrobię. Mm. Hmm. Tutaj tak samo. Mamy dalej tą jedną pochodnię jedyną. Musimy ją oszczędzać, ponieważ... A nie, mamy przecież... Dobra, nieważne, nie, jednak sobie nie musimy oszczędzać. E, I teraz tak, teraz musimy wymyślić, jak to fajnie zrobić, słuchajcie. Teraz musimy to wymyślić i myślę, że to tak wymyślę. Mm, to sobie zabierzemy tutaj i postawimy tutaj też, a w tych miejscach możemy sobie postawić piecyk. E, piecyki, słuchajcie, zawsze nam się mogą przydać, także ja sobie zrobię dwa piece. Ojejku, bardzo Wam dziękuję za subskrypcję. A tutaj, słuchajcie, jak słyszycie taki dziwny dźwięk, taki tiriu, to oznacza, że przyszła jakaś subskrypcja na kanał. Także ja Wam bardzo serdecznie za to wszystko oczywiście dziękuję. E, I tak, robię, słuchajcie, z tego, z całej reszty, bo już nam raczej to nie będzie potrzebne, skrzyneczki dwie. Oj, co ja tutaj zrobiłam? Dobra, robię dwie skrzyneczki, jedna będzie tutaj, druga będzie tutaj. E, tutaj to będzie na tym stało ładnie. Okej, spoko to wygląda. E, możemy tutaj sobie powkładać jakieś rzeczy najpotrzebniejsze, ale na razie sobie tutaj, słuchajcie, wyrzucimy po prostu wszystko to, co mi nie jest na ten moment potrzebne. Dobra, czyli to jest to, tutaj wszystko do wyrzutki idzie. Okej. I teraz tak, musimy coś pomyśleć nad tym, słuchajcie, sufitem, ponieważ ten sufit nie wygląda zbyt okej. E, myślę, że sufit może być w sumie stone'owy, więc wystarczy, że to wywalimy. No, stone'owy sufit to jest taki, wiecie, taki optymalny, e, także mm, tak sobie zrobimy. Co tutaj? O nie, gadajcie, że mi się tutaj blok zbagował. No i co ja mam teraz? Okej, dobra, już myślałam, że mi się tak zbagował, że nie będę mogła go, słuchajcie, postawić. I się naprawdę wystraszyłam, e, bo no nie podobałoby mi się to tutaj za bardzo, ale na całe szczęście, słuchajcie, wszystko jest oga... O, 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 mayday, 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 Houston, mamy problem. Dobra, <laughs> opanowana sytuacja, to było straszne. E, nie przewidziałam tego, że tutaj nam może wlecieć woda, ale okej, już jest wszystko pięknie ponownie. No i zobaczcie, słuchajcie, aha, jeszcze tam, jeszcze tutaj zapomniałam, to są jakieś dziury, to trzeba je wszystkie pozalepiać. Dobra.
Nie no, wszystko jest naprawdę ładnie zrobione. Yy, myślę, że już naprawdę duża yy, większość jest tutaj, słuchajcie, porobiona. Yy, no i jedyne, co nam w sumie zostało, to po pierwsze oświetlić to miejsce, więc ja już sobie, słuchajcie, zajmę się za to, bo tu jest za ciemno. Yy, więc parę tylko pochodni, słuchajcie, zabierzemy. Ok, trzydzieści dwie nam zdecydowanie wystarczą. I tak, po pierwsze tutaj przy wejściu oczywiście i to nam chyba wystarczy, bo to jest dosyć małe pomieszczenie, tu nie potrzeba też tak dużo tutaj światła. I tak, pierwsze, gdzie schodzimy i pierwsze, co nam się rzuca w oczy, no to oczywiście to miejsce, więc tutaj to musi być takie najważniejsze, słuchajcie, pomieszczenie. E, ono będzie iść w dół jedną kratkę. Tak mi się wydaje, że to będzie taki dosyć dobry, taki dosyć dobry pomysł. Mm, musimy też jeszcze zna-, jeszcze jakoś ukryć, słuchajcie, diamenty nasze wszystkie. To też w tej bazie, dlatego że no wiecie, ona jest tajna, nikt nie będzie o niej wiedział, no to będzie nam zdecydowanie łatwiej to zrobić. Także w tym miejscu będą, słuchajcie, ukryte wszystkie moje skarby. E, to trzeba tutaj też zniszczyć. E, ale tak, co zrobić w tym pokoju, słuchajcie? Możecie też pisać w komentarzu, ponieważ ja sobie tylko zrobię tutaj takie, wiecie, taki po prostu mniej więcej obrys tego i, i tyle. Nie będę nic tutaj do tych pokojów na razie wkładać, ani budować tutaj nic, bo po prostu nie mam na razie na to pomysłu, co by tutaj mogło powstać. Także wy koniecznie, słuchajcie, piszcie w komentarzach, co, gdzie i w jakim pokoju może, słuchajcie, mogę zrobić i mogę zbudować. Ja z miłą chęcią się, słuchajcie, ja zawsze czytam komentarze, także koniecznie piszcie, ja słuchajcie, poczytam i zobaczymy, może akurat fajny pomysł ktoś będzie miał i go wykorzystam. Dobra, na razie sobie zrobimy tutaj taki sposób i już sobie zaczniemy coś wstępnie budować. Ok, tylko że tu będzie podłoga, czyli to też trzeba skopać w takim razie. Cyk, tutaj po tej stronie, ok. I tutaj również, dobra, udało się. Tak, musimy się podsadzić teraz. Hop. I dajcie mi dokładnie brzozowe drewienko. E, I tak. Tutaj będzie wszędzie oczywiście podłoga brązowa, znaczy nie brązowe drewienko, co ja gadam. E, ja już, słuchajcie, gubię się, już jest tak późno, że ja nie wiem, co ja mówię. E, dobra, to jest, to postawimy sobie to. I tu będzie już ściana. Dobra, tak to zrobimy. Hop, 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 hop. Nie wiem dokładnie jaka jeszcze, ale jakoś to pomyślimy ładnie, dlatego że kurde, to jest to drewno i ono mi tutaj bardzo nie pasuje. E, tutaj możemy sobie zrobić stone. Zobaczcie, ok, i tutaj też w tym miejscu. I teraz potrzebujemy, słuchajcie, jakoś wymyślić ściany. Ale jak ja to zrobię? Hmm, nie wiem, nie pytajcie się mnie teraz, bo naprawdę nie mam pojęcia. To zrobimy tak. No i to chyba taki jest najprostszy sposób zrobienia tutaj tych ścian i w te po prostu szpary postawiam yy, drewno. To mi się tutaj bardzo nie podoba, ale możemy to, słuchajcie... O, mam pomysł, jak to zrobimy. Mam już pomysł, słuchajcie, dobra, spokojnie. Już wymyśliłam, jak to możemy porobić. Popatrzcie. Okej, nie aż tak dużo schodków mi było potrzebne, no ale dobra, może to wykorzystamy. O, i teraz już nie widać, słuchajcie, tego. I po tej, i po drugiej stronie możemy zrobić zupełnie to samo.
Okej. I chyba jest w miarę okej. Dobra, i tak, możecie napisać, co, słuchajcie, co w tym pomieszczeniu ma być, ale tu mi się nie podoba to, że to tak wygląda i to powinno być tak. I teraz jest lepiej. Dobra, teraz to wygląda ok. Więc tak, możecie mi, słuchajcie, pisać, co tutaj w tym pomieszczeniu mogę zrobić, bo myślałam o tym, żeby na przykład możemy tutaj jakiś enchant zrobić, tutaj, nie wiem, jakieś rzeczy, po prostu jakieś półeczki i tyle. Nie wiem, no piszcie mi w komentarzach, ja naprawdę bardzo chętnie się dostosuję do tych wszystkich tutaj waszych pomysłów. I tak, tutaj pomyślałam, że możemy zrobić jakąś taką tajemniczą skrzynkę, taki, o jakiej nikt nie będzie po prostu wiedział. Ale myślę, że to już, słuchajcie, zrobimy w następnym odcinku. Jeżeli ten wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o tym, aby zasubskrybować mój kanał, oczywiście, żeby jeżeli chcecie być na bieżąco. Wow, aż wyrzuciłam kilo, słuchajcie, z wrażenia. Więc jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, łapkujcie. No i co, trzymajcie się ciepło. Do jutra o godzinie osiemnastej trzydzieści filmik z Elizą. Także no to widzimy się jutro. Do zobaczenia. Hejka.